Moi generałowie, zabijając moją żonę, ludzkość udowodniła nam wszystkim, że nie zasługuje na Wołoszczyznę. Hektor, Isaac, wy rozumiecie, dlaczego wszyscy muszą zginąć.
Doskonale to rozumiem.
Dla ciebie zabijemy każdego.
I znowu wszystko się zaczyna.
A teraz wykorzystuję jej śmierć jako pretekst, żeby zniszczyć cały świat.
Naprawdę wierzysz, że tam znajdziemy broń, która zabije ojca?
Jeśli istnieje sposób, żeby zabić Drakulę, to znajduje się w skarbcu.
Jestem Carmilla. Przybyłam z dalekiej Styrii, żeby dołączyć do waszej wojny.
Twojego nadejścia oczekiwaliśmy od dłuższego czasu, Carmillo ze Styrii.
A jeśli jeden z nich przeżył, to może mieć dostęp do broni i magicznych artefaktów, o których przez wieki krążyły legendy, ale nikt ich nie znalazł.
Chcę mieć wielką armię. Zmarli muszą powstać. Chcę, żeby ludzkość przestała istnieć.
Drakula zawiódł własny gatunek. Jesteś gotowy opuścić Drakulę, żeby wygrać tę wojnę?
A jeśli nam się nie uda, to wszyscy na tym ucierpimy.
Musi się udać.
Nikt nie odbierze mi mojego zamku.
Przestań, Belmont. Określ się. Albo jesteś potomkiem dynastii wojowników, albo pijakiem. Wybieraj.
Przepiękna.
Ojcze,
Synu,
twoja wojna się skończyła. To koniec. W imię mojej matki.
Ona trwa dalej w imię twojej matki.
Byłeś jedyną osobą na świecie, która w ogóle kiwnęła palcem, żeby mnie ochronić. Drakula sprawi, że świat wreszcie stanie się czysty.
Jestem Vlad Dracula Tepes i mam już tego dość! Sajfa!
Ja zabiłem mojego ojca.
Carmilla, co ty wyprawiasz?
Muszę mieć armię godną Drakuli. A ty przecież jesteś twórcą. Ty stworzysz hordę dla mnie.